Witajcie kochani, to Meri i rywalizacja zdrapkowa z,
I Mario kanałem Madzia Lenka, czyli z Magdą.
z Madzialenką, kochani. Link będzie w opisie do Madzi, także kochani, wpadajcie do niej, zostawiajcie subiki, łapeczki, dzwoneczek zostawcie, żeby być na bieżąco.
A przede, a przede wszystkim to obejrzyjcie, jak jej poszła rywalizacja z naszymi zdrapkami.
Tak,
Mamy takie same zestawy zdrapek.
tak się umówiliśmy.
Dokładnie. I
No tam już numeracją nie, bo wiadomo, by musiał szukać, tak, żeby te, te same trafić, to wiecie jak to jest, nie?
czasami ciężko.
Tak. Także my trzymamy kciuki za Madzialenkę.
Ale zobaczymy, komu lepiej pójdzie.
No, a wy trzymajcie, kochani, za nas też. <laughs>
I zobaczymy, komu tu lepiej pójdzie.
Tak. Także zapraszamy do Madzialenki. Madzialenka, jak już mówiłam, niektórzy pewnie wiedzą, na live'ie otworzyła kanał, ma chyba teraz, nie wiem, trzy cztery dni kanał zdrapkowy, tak jak my wszyscy zdrapkowicze z zdrapek. Także wpadajcie, to jest nowy kanałek, dajcie jej tam te subiki, żeby jak najszybciej jej urosły, bo to jest wspaniała osoba, pięknie nagrywa i też ma wygrane. Także bardzo ciekawy kanał, zapraszamy serdecznie.
Dobrze się zapowiada, także warto zajrzeć.
Dobrze się zapowiada, pomagajmy, pomagajmy. Nam też pomagali, wszystkim innym pomagają ludzie w kanale, dają suby, także i wy też wejdźcie. <laughs> Zapraszamy do Madzi.
Dobrze, a teraz zobaczymy, jak spiszą się te zdrapeczki rywalizacyjne. Myśmy sobie to już wstępnie podzielili, tak? Czyli Meri sobie wybrała swój zestaw, ja swój.
Tak, bo ja to sobie to wybrałam, to co ja lubię bardziej, tak.
Czyli mamy tutaj duży lotek, I love krzyżówka i szybkie pięćdziesiąt po mojej stronie, plaster miodu, szczęśliwe linie i królewską grę po stronie Meri.
Mhm.
No i taki kompletny zestaw będzie miała również Madzia Lenka.
Tak, te same zdrapeczki, ale pewnie inne numerki.
Takie same.
Dobrze, no to zaczynamy. Ja zaczynam pierwsza, zobaczymy jak tu nam wyjdzie.
No to zaczniemy od tej królewskiej gry, tak?
Za Madzie trzymamy kciuki, oby jak najwięcej wydrapała, żeby wygrała z nami, najlepiej by było.
Zaraz sobie to szukaj w pięćdziesiątym ósmym numerze tego diamentu.
Tak, pięćdziesiąty ósmy, królewska gra, kochani. Co ja tu w ogóle szukam diamenta? <laughs> Diamencik, co tu jest? O, nie ma.
Na razie kolczyk.
Kolczyki dają. Tu mają co? Muszle.
Perełkę.
Pereła, pereła. Mhm, pudełko.
Jakieś pudełko na, pudełko na te perły.
Ja tam tak, wiesz, tam, ja tak sobie, o, znowu drugi kolczyk, po co? <laughs> Do kompletu, no nie?
No, bransoleta.
No przecież mam. I znowu perełka.
O, jeszcze jedna perła.
I kochani, ostatnie mamy, co to jest?
Jakiś kufer.
Kuferek jakiś, no. No to nic, nie ma, to nie ma. No ale to nie ma, to po co mam tutaj szukać, nie?
Dokładnie. To ja zobaczę sobie, jak się spisze szybkie pięćdziesiąt z numerem sześćdziesiątym pierwszym. I jak zwykle szukamy trzech takich samych kwot. I mamy tak, tu mamy pięćdziesiąt, pięćdziesiąt tysięcy.
No.
Wysoko, wysoko. Dwa.
<laughs> No.
No to już żeśmy spadli. Na...
Tego wiadomo, że nie będzie.
Do... Spadliśmy na ziemię. Dwa złote. I dwa złote.
O, masz dwa złote.
A, czyli pustak nie będzie. No to też chociaż dobrze.
No to dwa złote będziemy pewnie mieli, no. Chociaż coś.
Na... Nie poddamy się tak bez walki. <laughs> Na pusto rywalizacji nie zakończymy.
No.
Dobra, no bonus to oczywiście już będzie pusty.
Tak jest.
O, widzisz, jest diament, ten co ci był potrzebny.
No, ten, co ja miałam. A tam.
Dobra, i tu mamy B B. To się wszystko zgadza.
No dobra, dwa złote jest. Teraz jedziemy tak. Szczęśliwe linie numer jeden. O, nawet nie wiedziałam. Ale te jedynki też czasami nie są w ogóle, w ogóle ten, wygrane. Tu mamy diamencik. Jeszcze tu mamy jeden diament, tak? Kolejny mamy co? Mamy pomarańczka. Czy my tu mamy pomarańczka? Nie mamy pomarańczka.
Niestety nie ma.
Tęczę, mamy tęczę. Ale jedną. Mhm.
Mhm.
Kolejny mamy bananka. Też jednego, nie, dwa. Są dwa bananki. Następne mamy śliweczki. Tu są dwie. I tylko dwie. Jabłuszko, jabłucho, jabłucho, gdzie ty jesteś? Jabłuszka chyba też nie widzę.
No nie.
A lubię.
Niestety nie ma.
O, jest czekolada.
No to, no to akurat tu znajdziesz.
<laughs> Czekolada, jak ja to mówię na to. Kostka czekolady mlecznej, o.
Dobra, tu znalazłaś.
<laughs> Teraz mamy trefl. Jest trefl. O,
Coś jest.
jeden był.
Ale linii jeszcze nie widać.
No nie ma. Serduszko, kochani.
Też nie ma.
Nie mam. Y, arbuzik.
Pół Biedronki nie ma.
<laughs> Nie ma pół biedrony. <laughs> Sakwa. Też nie. Wow.
O, proszę, proszę.
Ale czekaj, tu jest jeszcze gwiazda miałam.
Gwiazdy? Gdzie?
O nie, gwiazda, nie to było to. <laughs> Gwiazdę miałam, już sobie myślam. Cytrynka jest tu. I tu. Mhm. Dzwonek. Jest tutaj dzwoneczek. Też tylko jeden.
No niestety.
Malutko daję, no dobra. Nie ma się co, co przyjmować.
Tu masz, o.
Mamy jednego słonika.
No jeden na szczęście był, fajnie.
Korony nie ma.
Jest.
A jest, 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 dobra. Jednak ty głośno powiedziałaś, od razu zobaczyłam, gdzie ta korona.
No widzisz.
<laughs> Jezusa.
Się przestraszyła, ja że podskoczyła na zdrapce, żeby się pokazać.
<laughs> Czekaj, tu mamy kwiatek i tu. Okej. Mamy kości, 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 kości.
Chyba nie mamy.
Nie mamy.
O, teraz mam to.
O, teraz gwiazda tak.
Mamy gwiazdę tu. Mamy tu, o, trochę gwiazdki dali, no, trzy gwiazdy. Proszę, proszę. Garnek z zupą mleczną.
No to chyba wykipiało, bo to tak wystaje dosyć mocno.
<laughs> Makaron się gotuje, bo ryż. Ym, dalej. Winogronko. Jest jedno, jest drugie i to tyle.
I starczy.
I jeszcze dwa symbole, kochani. Jest ananas.
No i tyle.
I ostatnio mamy pana kraba. Ale pan krab
No niewiele tu chyba da.
nic nie dał.
Jeszcze jeden jest, ale...
No. Także ta pustaczka jest dobrze.
Okej. No to wobec tego może krzyżóweczka coś wniesie. Numerek trzydziesty szósty. I szukamy literki T.
Mhm.
Trawiata. I tylko tu.
No. Jaki jest numerek?
S trzydziesty szósty.
trzydzieści sześć.
S, S Odessa jest dwa razy.
Mhm.
Znowu tylko tu.
<laughs> I co teraz?
Teraz Y. No tak <laughs> słabo.
No.
Y, Y. Oj.
Tu masz jeszcze.
Tak, coś tak słabo tą rywalizację widzę póki co. Teraz mamy literkę C. Opozycja. Zecer. Grecja. Kauczuk. No tych było chociaż kilka więcej.
Chociaż troszkę tak.
Teraz mamy Z.
No jest trochę.
Z gdzieś było. Mamy jazz.
Poz- opozycja?
Eee, a tutaj tak.
Też tylko trzy, tak?
No.
No. <laughs> Dobra, jedź dalej.
Może coś popularniejszego dadzą. No teraz mamy O.
<laughs> Rywalizacja.
Dobra kropla, opozycja. No żeby tak jakoś głupio nie wyszło.
Mam nadzieję, że Madzialenko, ty będziesz miała fajny wynik. Trzymamy za ciebie kciuki.
No, wino, dno. Hmm. No coś, nasz wybór chyba nie był najszczęśliwszy. No ale zobaczymy. Majeranek, Ner, Zecer,
Mhm.
Grecja. To tyle, dobra. Następny jest U. No to tu już widzę w kauczuku dwa razy.
<laughs> Onuca, onuca.
Ruch i coś. I jeszcze onuce. Ok. No dobra, więcej nie ma.
Kolejne to P. No to tu mamy w kropli. I chyba tylko tyle.
No.
O, V.
Ojej.
No dobra, na szczęście było.
Aha, bo ja słyszałam, żeby tylko tak nie było, ale jest jakiś tam wyraz z tym.
Na szczęście do czegoś się przydało.
No to wtedy na szczęście, tak.
Mamy Grecję. Teraz kolejne jest L. L gdzieś widziałem. Tu było kropla, halka.
Mhm.
No więcej nie chce być.
No chyba nie. <laughs>
Teraz N. Dno. Majeranek.
Mini.
Mini. Onuca. No i chyba tyle. No ostatni rządek nam został. I mamy literkę K.
K.
No to mamy w kauczuku.
Ale nie ma żadnego wyrazu, nie?
No jeszcze nie mam żadnego właśnie.
<laughs> Może jeden będzie. Nie ma, nie martw się.
Majeranek. No wiesz, ale jeden to tutaj niewiele pomoże.
No nie.
Kolejne jest I. Tu mamy wino, trawiata.
Mini masz. A nie, nie ma M.
No jeszcze M nie mam. Także niewiele mi to dało na razie. No faktycznie żadnego słowa.
Mhm. No.
Zostały trzy literki. O, dobra, pierwsze słowo, hura.
Jest dno. <laughs> Jest dno.
No osiągnęliśmy dno, tak.
I pewnie będzie dno.
Odessa, Ada.
<laughs>
Kolejne jest W. O, mamy drugie słowo, no niesamowite.
O.
Mamy wino.
Ja. No i na tym koniec zawsze jest.
Chyba tak, bo tutaj... Co by tu jeszcze mogło być?
<laughs> Nie wiem.
Jeszcze J, no to tutaj się do niczego nie przyda.
Nie, majeranek.
Do jazzu też nie wejdzie.
No i to tyle.
No i to tyle.
No, tyle podrapałeś, widzisz, dwa wyrazy są, brawo ty.
Tyle co podrapane. Dobra.
<laughs> Dobry jest. Ale mamy dwa złote, no.
No.
Nie jest źle.
Dobra, może się uda, szukaj pszczoły.
<laughs> Plaster miodu z numerkiem czterdzieści cztery, kochani. Patrzymy, co my tu wydrapiemy. Co mamy? Koniczynka. No to wiadomo, nie mamy. Podkowa. Kufer. Drzewo, no to już wiadomo. Diament. Kwiatki.
Drugi diament.
Diament. I drzewo.
No nie ma diamentu.
<laughs> Co to jest złoto? Koniczynka. Tęcza.
Znowu złoto.
Złoto. No nie będzie. Jest!
Nie, nie, to...
A niepodobne!
Dobra, spokojnie.
A ja już tutaj, już, o jest, bo w szoku byłam.
No spokojnie, spokojnie, to jeszcze nie to.
W szoku, że jest akurat. Już ja to odwrócić po jakoś. Dobra, patrzymy <laughs> dalej. Tęcza, ul, diament. No ten kuferek oczywiście, skrzynia i tęcza. Nie ma.
To to masz dalej.
Koniczynka, gwiazda, gwiazda i rozgwiazda.
Nie, korona. <laughs>
<laughs> Wiem. Tu mamy znowu koronę.
No to tu już nic nie będzie, a
Pszczoła!
pszczoły też nie widać.
<laughs> Czyli plasterek miodu również okazał się pusty.
No dobrze, ostatnia zdrapka tej rywalizacji. To jest duży lotek, tym razem z numerem szesnastym. Moim numerkiem, może się coś z niego uda. I szukamy oczywiście przynajmniej trzech liczb, tak?
Uda mi się czy nie uda?
Czyli najpierw będziemy tak szukali sobie trzydzieści, dwadzieścia jeden, osiemnaście, trójeczki, dwadzieścia osiem i dwudziestki dwójki. No dobra, w pierwszym rzucie mamy siódemkę nie naszą,
<laughs> Nie nasze lotto.
ósemkę nie naszą, dwadzieścia dwa jest, dwadzieścia osiem jest, trzydzieści jest
Jest, a masz piątkę.
i czterdzieści sześć, czyli pierwsza gra jest. Ok, coś będzie.
Jest. Coś jest.
Jedyneczki brak, osiemnaście mamy, dwadzieścia jeden jest, dobrze, dwadzieścia dwa jest, dwadzieścia siedem i trzydzieści siedem.
Jest. Jest.
Dobra, mamy dyszkę.
Kurczę, dziesięć złotych już masz tu. Wow.
Trzecie, szesnastka nie ma, dwadzieścia dwa jest, dwadzieścia sześć brak, dwadzieścia dziewięć brak, trzydzieści jest i czterdzieści dwa już nie.
Nie jest źle.
Kolejne piętnaście, osiemnaście jest, trzydzieści dwa brak, no to tu już jesteśmy za wysoko, czterdzieści jeden, czterdzieści pięć, tak i czterdzieści dziewięć to nic nie będzie.
To już za wysoko. czterdzieści, tak, tak, to już.
Tu mamy czwórkę, nie, dziewiątki brak, siedemnaście brak, dwadzieścia dwa jest, dwadzieścia osiem jest i trzydzieści również jest.
<laughs> Jeden, za chwilę stop. Jest! piętnaście złotych wtedy.
Tak.
A jeszcze jeden rząd.
I jeszcze jeden rząd, szósteczka, dwanaście brak, osiemnaście mamy, dwadzieścia jeden jest, trzydzieści jest i czterdzieści osiem.
Jeju. Jest!
To co? To są dwie dyszki.
Kurczę, mamy więcej niż wydaliśmy.
To są dwie dyszki.
Dwie dyszki i ja. Brawo, Mario.
T T.
Ja nie wydrapałam nic, nie? Nie, w moich nie było nic.
No to rywali-, rywalizacja się, myślę chyba, że w miarę powiodła nam. No, wynik mamy dwadzieścia i dwa. <laughs> Dwa.
dwadzieścia dwa złote na wydane dwadzieścia, rywalizacja była na dwadzieścia złotych.
No, na, na nie...
Także super, gratuluję Ci bardzo.
A, dziękuję, dziękuję.
Ja tutaj Ci wspomagałam duchem, ciałem, wszystkim, co mogłam. <laughs> No także fajnie. Teraz, Madziu, trzymamy za Ciebie mocno kciuki, żebyś Ty wydrapała więcej, co my, my wydrapaliśmy. Także trzymamy bardzo mocno kciuki, kochani.
A Was oczywiście zapraszamy do Madzialenki, żeby zobaczyć, jak, ma, jak jej poszło.
Jak jej poszło, tak oczywiście. I pamiętajcie, zostawcie subika. Ona jest młoda kanałem, ona ma zaledwie parę dni tylko kanał zdrapkowy. Jak zobaczycie, jak fajnie drapie, jak, jak prowadzi kanał, to na pewno zostaniecie już na długo. <laughs> Także trzymamy jeszcze raz mocno kciuki, Madziu. Do zobaczenia, do usłyszenia na kolejnym odcineczku. Pa, pa! Pozdrawiamy wszystkich Was.
Pa!